W październiku doszło do włamania. Pokój lektorów należący do naszej uczelni został okradziony. Materiał przygotowali Anna Gozdek i Kacper Demko.
O godzinie ósmej dziesięć dokładnie byłam tutaj na klatce schodowej, no i właściwie nie wchodziłam tu do środka, ponieważ widziałam, zauważyłam wyłamane drzwi, które były oparte o balustradę, znaczy tą poręcz, tak, na klatce schodowej. Wszystko było powyrzucane na środek, to znaczy generalnie książki były w, tutaj w naszych szufladach, natomiast torbę, którą miałam na przykład ja osobiście w szafce, ona została wyciągnięta na, na środek i tam położona, zostawiona na środku.
Zostały skradzione magnetofony, komputery i drukarki. Podejrzewamy, że może e, kręci się tutaj podczas rekrutacji, to był początek roku, bardzo dużo osób, nie wszyscy mogli być studentami, może ktoś przyszedł tutaj z ulicy, po prostu rozejrzał się, zobaczył, co jest, no i później dokonał włamania.
I tak od pokoju do pokoju, wszędzie to samo, bez komentarza. Gdy ktoś decydował się mówić, stawiał warunek – anonimowość. Kto przerwie zmowę milczenia?
O co chodzi? Nie było takiej potrzeby do tej pory, nie było takich zagrożeń. Założenie alarmu stwarza trudności dla lokatorów. Tam mieszkają lokatorzy, a znamy to z praktyki, że takie alarmy często się załączają w nocy i w związku z tym zakłócają spokój i ciszę nocną.
Czy przeszkadza pani to, że został tutaj założony alarm?
Nie. Nie, bardzo dobrze, dlatego że jak kiedyś zadzwonił, to portierzy od razu się tym zainteresowali. Była natychmiastowa reakcja, także on nie był uciążliwy, ten alarm.
Drzwi stalowe, dwa zamki. Jak to on przed złodziejem nieraz nie ma zabezpieczenia.
Ktoś otwierał drzwi kluczem, po prostu, więc byliśmy przekonani, że to sprzątaczka.
Włamanie bez włamania? Brzmi tajemniczo, a wyjaśnienie zdaje się odpływać gdzieś w dal.